Borrow, get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky and vibrato. I can't hold a frown too long.
Wszystko mi się wyjaśniło.
I can't stay down too long.
Pooglądałam trochę tych krótkich filmików. Z pewnego czasu ciężko mi się zmusić do zrobienia Insta albo takiego shorta z buntu, z przekory, ponieważ zapewniam cię, uwierz, że nie da się wyjść z choroby autoimmunologicznej. Nie da się zmienić, zrozumieć, jak wielka jest twoja rola na podstawie dwunastu sekund czy minuty filmu. To jest chore. I postanawiam pisać jeszcze bardziej prawdziwe opisy. Ludzie, jak, jak daję rozpiskę dla Hashimoto, ona jest długa też, bo tam jest dużo wyjaśnień. Staram się powiedzieć, dlaczego uważam, że to, a nie co innego powinnaś zrobić, powinieneś. I to nie mieści się w krótkim, debilnym szorcie. Bo twoje życie, bo to, co robisz, nie zamyka się w tym błysku. Osoba chora, po-, pokopana finansowo może zrobić trzysekundowy, minutowy film, że jest zajebiście, że jest, że jej model jest okej, że jej model jest godny naśladowania, że to się tak da załatwić, że w ogóle jest skocznie i ładnie. Po prostu mam żygi z dupy na to, słuchajcie. I dlatego przestałam to. Może to wróci. Nie chce mi się w ogóle doskonalić w głupocie. Tak naprawdę Polska, Polacy przywożą z zachodu, ze świata to, co najgłupsze. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Nie wiem, dlaczego tutaj zapanował McDonald's. Naprawdę, nawet ten kotlet schabowy, smażony na maśle, czy tam na czymś, z ziemniakami i z kapustą. I koniec, na tym koniec. To jest to mniejsze zło niż to ciągłe frytkowanie, te małe porcje, jedzenie non-stop i tak dalej.
To, co wynosimy, to, co mówimy, że teraz neo, neokolonializm, że i tylko obwiniamy Zachód. Nie patrzymy, co, jak wygląda to w Rosji, jak, co robią Chiny w Afryce, a z drugiej strony Afrykanie nie chcą, nie chcą oddać siebie swojemu państwu. Ciągle rządzą jakieś hunty wojskowe, przekupni i tak dalej. Przecież to można zrobić. Jest pięćdziesiąt państw afrykańskich. Niech sobie zrobią pięćset. To zobaczymy, co będzie. Po prostu. I, i dlaczego? Dlaczego my jesteśmy takimi... Dlaczego nagle staliśmy się tacy religijni? Zobaczcie, które kanały religijni, zaraz wytłumaczę, co mam na myśli. Zobaczcie, o tutaj się rano wyrównuje plażę i czyści. To jest wcześnie. No więc zobaczcie, kanały takie jak Braci Rodzaj, nie, ale tak, żeby nie przekręcać nazwisk, jest nieelegancko. Czy tam posłuchałam, czy większość tych kanałów keto to są kanały religijne, tam są wyznawcy. Ja przez pierwsze trzy lata prowadziłam kanał religijny, ponieważ byłam neofitką religijny na temat diety witariańskiej surowej osiemset jedenaście. Dopóki nie dotarło do mnie, jak bardzo się ograniczam, jak się zrobił to kanał religijny wyznawców jakiejś diety idiotycznej. Wybierasz dietę najlepszą dla siebie, zmieniasz poglądy w zależności od wiedzy, poznajesz. I takie kanały mają wyznawców tak zażartych, że po prostu to są po prostu jak wyznawcy, fanatycy religijni. I, i tak samo teraz e, nasz rząd jest fanatyczny. Jest fanatyczny i religijny. I zbiera fanatyków. Ludzie, którzy się przyłączyli, wolnomyśliciele, którzy dają sobie szansę, że jak coś jest dobre, to nie będę tego negować tylko dlatego, że to jest dieta keto.
Jak coś pomaga dzieciom z padaczką, to nie powiem, słuchaj, ale ty nie karm tak dzieci. Nigdy. Karm, tylko patrz się, badaj selen. Dzieci umierają z powodu braku selenu na tej diecie. Tak się zdarzyło. Są historie przypadków. Więc obserwuj. Na diecie witariańskiej może być niedożywienie kostne. Może się tak zadziać. Trzeba to kontrolować. Nie upieraj się. Nie twórz religii. I teraz ja zmieniam zdanie. Możecie powiedzieć, że to jest może takie, no, no, że ja, że ja, że ja zmieniam to zdanie, że, że wy się czujecie zagubieni. Witarianie się wściekają, jak piszę pozytywnie o keto. Keto się wściekają, jak pokazuję minusy. Po prostu ja chcę już od, od pewnego momentu prowadzić kanał ekspercki, naukowy. Zero religii. Wszyscy się mają tam dobrze czuć. Spotkać geja, takiego ateistę, ale też fanatyka religijnego, który jest zachorował i potrzebuje pomocy. Rozumiecie to? Dość. Zobaczcie, nie te, te kanały tak zwane, że, że, że odpuśćmy całkowicie. Teraz jest groźba, że Mentzen połączy się z PiSem. Jest groźba państwa totalnie religijnego. Konserwatywny, konserwatywna religia lewicująca. Czy lewica nie miała postulatów pozytywnych dla ludzi? Ależ owszem, że tak. Ależ owszem. Dużo z założeń było bardzo proludzkich. Tylko że ludzie nie, nie, nie są gotowi, nie chcą tego, nie, nie potrafią iść do sklepu i zabrać sobie z półki tylko to, co dzisiaj potrzebują. Człowiek tak nie działa. To jest utopijne. Mamy na to dowody. A po drugie, demokracja, tylko demokracja ma sens. Co było? Mówimy, że ta Polska ciemiężona. Myśmy byli słabi już przed rozbiorami. A wiecie dlaczego? Przez szlachtę. Szlachta To byli rasiści chłopscy. Nic nie robili dla chłopów. Wykorzystywali chłopów. W związku z czym król, nawet jakby miał jakieś pomysły, jakby wsparli jakiegokolwiek króla, czy Władysława czwartego, czy głupka Batorego, kogokolwiek, to nie, być może nie byłoby tych rozbiorów, a nawet bardziej. Ale szlachta, jej było wygodnie. Komu jej było wygodnie być rasistą? To, to są debile. To oni. Nie mieliśmy wcale wielkich przywódców, a nawet jak mieliśmy, to dwóch mm, sensownych, Piłsudski, Dmowski, ale oni, e, prawda, byli kresowcami, co wtedy miało sens. A dzisiaj chcecie naprawdę, zależy wam na tym, żeby na Wilnie i na, e, na Lwowie nie lepiej, żeby e, no Wrocław, no i jakie, to zapomniałam, to miasto, miasto, które wszyscy myślą, że leży nad morzem, ale ono jest jeszcze trochę do morza. Ech, na północny zachód maksymalnie. Szczecin, no oczywiście. Dostałam jakiegoś zamulenia, żeby te miasta zostały w Polsce. Bierz mi to, co pozytywne. Nie traktujmy. Ja jestem zwolenniczką historiografii, historio story krakowskiej, nie warszawskiej, gdzie, gdzie w krakowskiej historiografii można przeczytać właśnie o tym, co teraz ci mówię. Byliśmy zepsuci, szlachta była zepsuta. Rozumiecie to? Szlachta była zepsuta. Tak samo jak teraz. Te, te kanały religijne, wyznawcy Hanny trochę się odsunęli, jak zobaczyli, że Hanna trzyma z, z Rosjanami. Co robi Donald Trump? Czemu tam się taka, taki kult z tej strony Donalda Trumpa? No dlatego, wiecie, co on chce zrobić i myślał o tym, żeby w ogóle wycofać NATO, żeby zamknąć NATO. Wiecie, co by teraz było? Wiecie, w jakiej sytuacji byśmy byli? A po prostu trzeba się zastanawiać, dlaczego te debile robią taką religię. Dlaczego, dlaczego ludzie idą, bo, bo lekarze, bo lekarz powiedział. A co to religia Czerniaka? I ludzie jedzą te stosy niby witamin końskich. Ludzie, przecież to nie o to chodzi. Te witaminy dla konia, nie o to chodzi, że, że leczenie dużymi dawkami witamin jest złe. Znajduję coraz więcej badań, twardych badań na PubMedzie, którą, z którymi się muszą liczyć wszyscy lekarze.
Publikowane badania w Lancecie, czyli w takich pismach, które się uznaje za, za jak najbardziej wiodące dla mainstreamu, dla, dla głównego nurtu. Ale to nie znaczy, że ty masz jeść coś, co nie jest przebadane, co, co nie jest nie wiadomo czym jest. Rozumiesz to? Po prostu nie. To jest znowu religia. Religia, mamy takie religie, jak kanały prowadzone przez lekarzy, które zrobiły się religiami. Ale tak nie jest. Nie jest tak. Jest, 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 jest różnie. Odwołujmy się do nauki. Obecnie nie piszę żadnego artykułu, dopóki nie znajdę twardych badań. Oczywiście, że trzeba zrobić przesiew. Na końcu jest zawsze taka dla, dla bezpieczeństwa notatka w każdym badaniu. No, że trzeba, wnioski są twarde, a tu nagle na końcu ja też muszę dopisywać, ponieważ ludzie są pojebani i po prostu trzeba, trzeba zrobić sobie tą, tą, to, to bezpieczeństwo, ponieważ tutaj żyjemy donosami, żyjemy paskudztwem. Jesteśmy zazdrośni bardziej niż, niż Zachód, dlatego że Zachód zajmuje się e, e, tworzeniem przepływów. Jest, i, i jak widzi, że komuś się udaje, że ktoś coś ma, że ktoś coś robi, to tam już jest społeczeństwo wychowane w ten sposób, że mówi sobie, jak tutaj, jak mogła ta Ciamajda, ta łamaga, ta łamaga w wieku lat czterdziestu czterech, która nie potrafiła iść, iść na bieżni, nic. Napisałam wam książkę, jest tam dużo prawdy o Eli, o Coli Eliot, ale książka nie taka, bo byście chcieli, żebym tam zdradzała szczegóły i była po prostu, i piszecie, zawracacie mi gitarę jakimiś na temat mojego życia tekstami. Dość! Dość tego! Czasami coś powiem wtedy, kiedy mi się chce. Nie tym się zajmuję. Kanał ma, ma pomagać. Robię wam wielkie rozkminy na każdy temat, każdy ciekawy komentarz. Ciekawy w tym znaczeniu, że wydaje mi się, że odpowiedź na niego pomoże wielu ludziom, bo że wiele osób mnie o to pyta. Rozkminiam, rzetelnie odpowiadam, stawiam się w waszej sytuacji.
Nigdy to nie będzie kanał religijny. Nigdy. Nigdy. Nigdy nie będę miała popleczników, którzy będą za, za mną szli aż w wielkiej ilości dla zasady, dla, jak, jak, jak w wszelkich kanałach religijnych, gdzie, gdzie całkowicie spłaszcza się wady, a tylko wydobywa zalety swojej teorii, swojej filozofii. Paskudne! I dajecie się w to wkręcać, że byliśmy jacyś, że tak, że byliśmy wielcy. Szlachta była wstrętna. Wstrętna. To ona doprowadziła do tego, że nastąpiły rozbiory. Nie stanęła po stronie króla. A teraz wielki, wielki hejt. Wiecie, co będzie, jak Mentzen się połączy z PiS-em, którego tak się niby nienawidzi? Będziecie mieli państwo kościelne, religijne. Ja wiem, kobieta będzie tylko workiem na spermę. No dobrze, nie, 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 już nie, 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 nie chcę się tak nakręcać. Workiem na nasienie. Nie będzie mogła decydować nic. Ja nie mówię, że zabiegi, że aborcja to jest jakiekolwiek rozwiązanie dobre. Nigdy. Ale w sytuacjach, gdzie jest do wyboru zdrowie matki, gwałty na dzieciach, na dziewczynkach, no po prostu straszne rzeczy. Chcemy wrócić do siermiężności, bo stara baba, która nigdy, to już jest nie jej problem, bo ona w ciąży nie zajdzie, chyba że z tym, w myślach, w myślach z diabłem. To tak, to, bo to wszystko jest możliwe. Jak ta, jak ona się nazywała z tego filmu Polańskiego, Mia Farrow. Coś tam z Rosy było. Słuchajcie, ale ona była młoda, ale i stara zajdzie w ciąży z diabłem, bo, bo po prostu istnieje jakieś niewielkie prawdopodobieństwo, ale generalnie nie. Słuchajcie, nie będzie, będą rzetelne rozkminy. Dość z rozpieszczaniem, że, że ty możesz zrobić jedną rzecz. Są czasami sytuacje, że jedna rzecz pomaga. Są. Czasami to jest sok z cytryny. Można wyjść, z, ale nie z jednej, tylko z sześciu. I nie raz dziennie, tylko trzy. I jak to wypić, jak ty masz po prostu spaloną od refluksu, spaloną błonę śluzową przełyku. Rurka, jakoś to dostarczyć.
Po prostu są sytuacje, podaję takie sytuacje, że można to zrobić, załatwić przy pomocy, e, słuchajcie, jednej rzeczy. Ale, ale nie będę z tego robiła film, bo ktoś pomyśli, bo, bo można zrobić wielką krzywdę komuś. Owszem, jak tam jest katarek, czy nasmarować olejkiem oregano piętę u dziecka, czy postawić na talerzyk koło głowy dziecka małego z czosnkiem obranym. Niech sobie wdycha to powietrze. Tam jeszcze kropelkę może jakiegoś olejku, tylko też rozcieńczyć kokosem, żeby nie wdychało takiego ostrego zapachu, żeby nosek nie był podrażniony, błony śluzowe. Są takie przypadki, ale ludzie chcą Hashimoto, żebym im dała. Hashimoto, żebym im w takim sekundowym filmiku powiedziała, jak mają z tego wyjść. Ludzie, dziesiątki lat. Wczoraj napisała do mnie laska i, i podała badania. I słuchajcie, jej miała zdiagnozowane niedoczynność tarczycy i Hashimoto, bardzo wysokie przeciwciała i tak dalej. I mówi tak, się bardzo źle czuję, że, że włosy garściami wylatują i tak dalej. I jest przekonana, że ma nawrót tej choroby, ale zrobiła sobie tylko te badania, wysłała mi te badania. Ja patrzę i pytam się, dwa lata rzuciła wszystko, weszła na wegę, weszła na rośliny, weszła na takie rzeczy. Słuchajcie, patrzę, ja się pytam, czy ja dobrze to zrozumiałam jej tekst. Tam nie ma Hashimoto, tam nie ma niedoczynności. Piękne jeden i pół T S H. Rozumiecie to? E, wszystkie przeciwciała poniżej, e, poniżej, dużo poniżej normy. No po prostu piękne wyniki tarczycy. Ale patrzę, B dwanaście, czyli tutaj zrobiła bardzo dobrze. Da się, to, to cudowne. To była dla mnie cudowna wieść. I, i w pew-, ale patrzę, słuchajcie, na, na B dwanaście poniżej normy. Wiadomo, że się wtedy będzie czuć psychicznie tragicznie. Cykl e, metylacyjny zaburzony, homocysteina prawie piętnaście. No więc już mam, już mam rozwiązanie, takie proste. I to jest wtedy proste. Tamto robi wszystko dobrze. Świetnie. Jest odwodniona ewidentnie e, i tak dalej. No bo tam jeszcze nie robi tych, tych rzeczy, ale zrobiła to, co trzeba było zrobić. I to dietą nie keto. Rozumiecie to?
Na to też stosowała. Nie działało akurat. I, a mówi się, że Hashimoto i, i keto. Ja wam mówię, że z Hashimoto nie wyjdziesz bez węglowodanów. Nie wyjdziesz. Dziewczyno. Po prostu na dłuższą metę nie wyjdziesz. Schudniesz, może masz wrażenie, że ci się polepszy. Nie. Węglowodan musi być dostarczany. Przy niedoczynności tarczycy i tak dalej. Kobieta musi i tak dalej. I dobra. I, i patrzę, ferrytyna dziesięć poniżej normy. I wszystko się wyjaśniło. Obie anemie. I po prostu trzeba jej teraz zrobić rozpiskę. Pokazać, powiedzieć, że ta dieta jest świetna, ale trzeba się, bo można się przekręcić. Jak się, owszem, ona leci jeszcze na jakichś tam zapasach B dwanaście, bo to się nie dzieje, że, że wchodzisz na dietę, taką wegę stricte, totalnie i że, i że od razu będziesz miała braki. Nie, nie, to się tak nie dzieje. Gdzie tu jest? Słuchajcie, gdzie to jest to? A, przebiegłam już tam. Dobra, wracam. Słuchajcie, no więc tylko tyle chciałam powiedzieć. Podsumka. Op- opanujcie się. Zmuście się do, do pracy nad sobą, nad konsekwencja. Nie, nie, nie gońcie za łatwizną. Nic, co się udało w moim życiu, a udały się rzeczy naprawdę ogromne, nie przyszło łatwo i nie, i nie mogę tego przestać. Muszę być cały czas w procesie. Nie rozumiecie tego? Tego się nie da w sekundę. Tego się nie da w sekundę pokazać w skrócie. Więc jak mnie prosisz o rozpiskę na Hashimoto, tam są wytłumaczenia, odwołania. Przeczytaj to na spokojnie. A twój tekst na końcu to aż tyle mnie tak wkurwia, że po prostu mi się zawracasz gitarę, bo wiele osób zastosowało to wszystko. Jest okej. Okay. Ta dziewczyna też zastosowała bardzo dużo tych, tych wskazówek, kiedy jej to przeszło. Ale nie pomyślała o tym, że jej będzie potrzebny kolagen. No, cynk ma tak na granicy dolnej. No niby weszła w normę, ale cynk też trzeba będzie. B dwanaście. Nawet Four Greens. Dużo, dużo zielonek i po prostu będzie zdrowa całkowicie. Dziewczyna będzie całkowicie zdrowa. Rozumiecie to? Pod warunkiem, że będzie w procesie.
Bo proces jest najważniejszy. Żaden tam wyskok, żadny tam jeden raz. Korty też można sobie tutaj wynająć. No dobra, kochani, kończę.